I już siemanko, z tej strony minecrafterka gra. W dzisiejszym odcinku budujemy dalej nasz dom, to znaczy naszą szkołę, jej, tak. Budujemy dalej naszą szkołę. Budujemy na piasku. Cena nie gra roli dziś. Nie no, żartuję. Pokażę, czekajcie, czekajcie, muszę tak pokazać, żeby było widać tutaj niespodzianeczki małej, małej, małej. Już nie musicie pisać. Musicie pisać numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, numer 5. No i tak zrobiłam podłogę z numeru, już nie pamiętam którego, ale chyba z jedynki. Tak pisaliście. Nie. Nie, nie zrobiłam chyba z jedynki, nie wiem. O, tu. Patrz. Mówiłam, że zrobię poza odcinkami kuchnię. No i zrobiłam kuchnię. Tak ona wygląda. Czekajcie. Czekajcie, muszę cięcie zrobić. Okej, jestem i tak. Tak zbudowałam sobie kuchnię. I ja, patrzcie. Otwieram tutaj trapdora, nie? Patrzcie, magia. Słyszycie? Otwiera się, a gdy wychodzimy ze skrzynki, zamykał się, widzieliście? Nawet możecie sobie zatrzymać. I tadam, zrobiłam również podłogę. Właśnie zrobiłam tak specjalnie tu, o tak, żeby było widać, że to jest taka, wiecie, ścieżka, no korytarz. I też chyba dodam coś do tego. Czerwony dywan. Ej, czerwony dywan. W szkole będzie można się poczuć jak gwiazda, bo się będzie szło po czerwonym dywanie. No, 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 no. I w ogóle kto zna Five Nights at Freddy's pisze hashtag Freddy. Kto zna Five Nights at Freddy's, pisze hashtag Freddy, hashtag Freddy, hashtag Freddy, hashtag Freddy, hashtag Freddy, hashtag Freddy.
Hashtag Freddy to przypnę wam serducho. Jej, na pewno wam przypnę. A wiecie jakiego ja... I w ogóle napiszcie, który z czwórki tych, wiecie, z tych starych animatroników, albo w ogóle, który z animatroników wam się podoba, bo mój ulubieniec to jest Foxy. Foxy, tak. Mój ulubieniec to Foxy, please. Dobra. Czerwony dywan, red carpet. Red carpet, red carpet. Red carpet, red carpet, red carpet. I przepraszam was za hałasy, ale ja mieszkam przy ulicy, to nic na to nie poradzę. Tu jest
Tak więc kto ma ochotę na zarwaną noc?
szatnia. Budujemy dom na piasek. Patrzcie, jeśli mamy budować, musimy założyć nasz strój budowniczy. Najmocniejszy strój, jaki tu jest, czyli poproszę to. Ping, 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 ping. Ach, nasz strój. Nasz strój, nasz strój. To hełmik.
Pakuje się i wyjeżdża. Wypędziliście go. Nie, Sophie. Tak, Andy. Prosił nas o pomoc przy jego osobistej i emocjonalnej podróży, a wy zamieniliście
Jesteśmy już ubezpieczeni, nie?
Paranoikami. Sądzicie, że wszyscy chcą wam coś zabrać.
Idę na czerwonym dywanie, bo to będzie w ogóle miasto.
Na pewno nie nazywa się Schnecker. I to jest wasz dowód? Widziany jak pił z
Stołówka. Dzień dobry, poproszę
Bo oni nie zrobiliby z tego
chickena, nie no, steka poproszę pieczonego. Dzięki. Dzięki, dzięki. Borbenki, siadam.
Sophie, to nocny jastrząb. Nie, mylisz się. Udowodnię.
Czekajcie. I. Biorstyka. Patrzcie. Poczekajcie. Mam przerwę. Mam przerwę. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Ale dobre. Niam, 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 niam. Ja no żartuję. Bierzemy się za robotę.
I tutaj chcę zbudować prawdopodobnie ławki. I schody. Schody, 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 schody. No. Z tego by tu zrobić schody. Z jakiego drewna? Jakie to jest? To jest to chyba drewno. Tak, to jest to. No to zbudujemy schodki z tego. Z tego drewna, z tego drewna. Bang, bang, bang. Tylko gdzie mają być te schody? Bang, bang. Myślę, że tu. Tu będzie dobrze. Bang, bang. Bang, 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 bang. Bang, bang. Opa. Bang, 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 bang. Piknie, piknie. Piknie, napiszcie piknie, to przypnę wam serduszko. Piknie. Podłoga znowu ta sama, czyli tapping, dark oak, tapping, bang. No i gitara siemka, już mamy schody, bang. Dobra. Bierzemy się za ławeczki, za ławeczki, ławeczki, ławeczki. Oh my God. Okej, dzisiaj jestem energiczna, nawet za energiczna. Czemu ja to biorę? Beautiful, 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 <laughs> beautiful. No, no, okej. Thanks. Nie wiem, czemu mi się kopiują rzeczy. Musimy zrobić takie drzwi i... Patrzcie, co ja tu zrobię. Ping. Ping. Ping, ping, ping. Ping, ping, ping. Patrzcie. Tak. Ping. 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 Ping, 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 ping. Nie, czekajcie. Ping, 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 ping. Nie. Upoważnionym. Upoważnionym. Tym. O nie, czekajcie.
Zawsze dużo zasięgu dzieci. To jest Kuba, który stawia na smak. A to jest Wendy.
Nie.
Wbijaj te smaki.
Upoważnionym.
Na jedzenie na pizzaportal.pl.
Wstęp.
Daj o sobie znać. Nie wyciszaj go. Zadziałaj mądrze.
Wstęp. No. Wzbroniony, zabroniony.
Dowiedziałam się, że wszystkie te rzeczy, które tak bardzo lubię, sprawiają, że moje zęby żółkną.
Zabroniony.
Ale jak je wybielić i nie uszkodzić szkliwa?
O no.
Rozwiązaliśmy ten problem w Instytucie Blendamed, opracowując wybielającą
Nie zrobimy tego. No to napiszemy po prostu.
Usuwa do 100% przebarwień powierzchniowych w zaledwie 3 dni od stracenia zębów.
Nie. Chodzić.
Teraz mam zdrowe zęby i piękny uśmiech.
Nie wchodzić.
Wystarczy połączyć siły i zaczynać działać.
Patrzcie, tu ją matki nie działają. O nie, źle zrobiliśmy.
Coś ci pomaga. Teraz szybciej i więcej.
Teraz godzinę to będziemy pisać.
Wspólnie. Łatwiej się składa. Poznaj pracownicze Oszczędzaj na bezpieczną przyszłość i pracą.
Nie wchodzić.
I test. Sprawdź na moje ppk.pl. PPK. W sumie się opłaca.
Boże. Aha, <laughs> może live będzie, nie wiem.
Co się dzieje? Postanowiłem pierwszy tam pójść, zanim Terry i reszta wszystko rozpowie. Dlaczego? Co tam jest?
Nie wchodź.
Przecież ci mówiłem,
Przez to... <laughs> Nie. Ej, tu naprawdę nie można wejść, patrzcie.
Ale nadal jestem z nim związany.
O! Udało mi się.
Nie będzie to Liczyłem, ale mimo wszystko.
Jakoś mi się wcześniej nie udało.
Może jesteś Polską,
I tu będzie po prostu taki schowek.
Nigdy nie powiedziałem, że nazywam się Schneider. Mam
Muszą być takie dziury. Nie, w sumie nie będzie takiej dziur, patrzcie. Nie będzie takich dziur. U mnie nigdy nie ma dziur. Bęk, bęk,
Ale nie muszę wracać do domu.
bęk.
Wyjadę rano, muszę to zrobić.
Czekajcie już. Och no.
Nie, dzięki.
Oh no, tu się nie da tego zadziurkować.
Mógł tam podjechać, więc musimy
Oh no. Holy shit, majonos. No to wpadliśmy w papkę. To zrobimy po prostu tuk, tuk, zrobimy tuk, tuk, bing.
Cześć, Kate. Mówi tata, znaczy Lance.
Beautiful.
Pomyślałem sobie,
Bo to i tak nic nie będzie, no to może być nawet całe zadziur.
Ignoruj pozostałe święta.
Beautiful, no.
Kiedy znów się zobaczymy?
Jeszcze tu.
Tylko tyle. I przepraszam za te wszystkie prezenty urodzinowe i świąteczne.
Please.
Nie wiem, co mi odbiło.
No, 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 please, no, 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 nope, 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 nope. Ile już trwa? 13 minut, a to ma być live. Live ma być tego. No, to będzie live, jeśli mi się uda. Nie wchodzić. Czemu? A tu mało miejsca jest. No i dobrze, bo to i tak nic nie będzie.
Byś je wzięła.
Don't cry. Miałam dzisiaj zrobić ławki. A w sumie dzisiaj, że jest live, to zrobimy bardzo dużo rzeczy. <laughs>
Będzie prościej.
Jeśli mi się uda w ogóle zrobić live.
Cześć.
2, 3, 3.
Weź przestań, skąd ta cisza?
Niestety nie zrobimy chyba live'ik, bo chyba. No po prostu teraz będzie live, to koniec na nim nie będzie pisać. Po prostu będziemy grali przez godzinę.
Właściwie to nie.
Albo w sumie nie robię live, to będzie odcinek. Patrzcie, jak spytaj, napiszcie w komentarzu, czy te ławki są dobre, czy zrobić z jednego drewna, czy z takiego. One są bardzo się wtaczają ten, i schody są takie, no to
Przyszło, że denerwujesz na obserwacji.
ławeczki zrobimy z takiego zwykłego drewna.
A gdzie miałeś pozostałe dwie? Podczas pierwszej wgoniłem do kieszeni warzywo.
Przed obrazem publicznym. Długo by opowiadać. Nie Ty nie. A dlaczego? A druga? Obserwowałem dom swojej byłej dziewczyny. Chciałem się dowiedzieć,
Don't cry, please don't cry.
Co?
Później może będzie live, jeśli mi się w ogóle uda go zrobić. O no, no i tak to, tak, tak to. No nie. Tak to możemy gadać, no. Jeszcze tę tabliczkę w tym samym kolorze. Boże, jak mi się ścina Minecraft, bo zaraz reklama będzie fajnie, no nie. No bajerancko. O no, i takie ławki powinny być. Czekajcie, parkour, parkour, parkour. Parkour, pa, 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 parkour, kur. Parkour, kur, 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 kur. Parkour, kur, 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 kur. Parkour, kur, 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 kur. Parkour, kur. I tu będą... Albo nie, nie, patrzcie, tu nie będzie tego. Nie. Tylko tu będzie to. Czekaj, tu będą bookshelfy. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Czekajcie, co ja tam zrobiła? Nie, bo to tak to dziwnie wygląda. Bookshelfy, bookshelfy, bookshelfy są najlepsze. Bookshelfy. Co by tu przeczytać? Rodzynka, lodu, Węgr minionki, o, minionki. Miniony, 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 wait.
Słyszycie? Louis, powiedz, że widzicie miejsce katastrofy.
To tu nie ma, o, jest. O.
Czy dobrze zrozumiałem, że żadne z
Miniony, miniony, miniony. Wow, miniony. Dzień dobry. Jabłuszko, poproszę. Ej, nie mam miejsca.
Potwierdzam.
To jest najsilniejsza broń.
Nie mam miejsca. Mam miejsce, no.
Nocleg.
No nie mam miejsca. O Jezu. Dobra.
Nie głupi pomysł na noc.
Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możliwe, że będzie live'ik. Czekajcie na live'ika. Czekajcie na live'ika. Czekajcie. Jak nie będzie live'ika, to znaczy, że nie będzie. W ogóle. W ogóle. Bo muszę zainstalować poprawną aplikację.
Bądź się pewien. Mogłem. Spóźniliśmy się. Nocna jastrzębie. Jak się tam dostali? Nie wiem, obok nas nie przechodzili.
Dobra, stawcie łapencję w górę, subika i komentarz. Jula, Jula dasz radę. Jula dasz radę, to wam zaserduszkuję. Jej, będzie live'ik możliwe. Dobra. Więc to by było na tyle. Nara.